Siemano ludziska, z tej strony Hypocricide, a to jest kolejny odcinek z Resident Evil siedem i naszym zadaniem w tym momencie jest dotrzeć do ambulatorium, aby zdobyć kabel do naprawy windy. A żeby zdobyć kabel do naprawy windy, musimy przejść przez sterownię, którą blokuje, blokują drzwi do przeżarcia. Um, mogłem schować tą monetę. No nieważne. W każdym razie lecimy z tym koksem. Boj. Znowu mi się wydają rzeczy. Okej, muszę wejść w mood, bo... E, wybiłem się troszkę. Dobra. W ogóle muszę jakby yy, pochwalić, czy może nie pochwalić. Pochwalić to jest złe słowo. Muszę okazać mój podziw, bo Mia tak, tak bez problemu łapie za plastikową butelkę z kwasem. Jeśli dobrze kojarzę, to mało który plastik jest w stanie, wiecie, wytrzymać działanie kwasu, no ale już mniejsza o to. Lecimy. Oho. Już widzę, że tutaj będzie coś do odstrzału. Nie mogę tu wejść? Z jakiegoś powodu? No moment, chwila. Wciskam F. Nie działa. No nie wiem. Dobra. A teraz cisza. Ale cokolwiek robisz, nie pozwól, aby była to cisza śmiertelna. Uff. W ogóle gdzie ja idę? Co, czy... A, muszę przejść przez łazienkę. Super. Pamiętaj, pamiętacie, co się ostatnim razem działo w łazience? Jack mnie napadł. E, mam wrażenie, że zaraz stąd coś wyjdzie.
Jest spora szansa na to, że coś stąd wyjdzie. No ale... Hmm, nie, nie mogę tego otworzyć. Aha. Tak, obracam się. Myślałem, że coś tutaj jest między tymi rzeczami. Bo nie chcę być przyklepany z tyłu. Ej, to są rzeczy. Tu nic nie ma. Tu? Też. Mm. O Jezu. Szlag by cię trafił. E, moment. Auć. Ej, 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 ej. Boy. Wyłaź tu. Wstaję? O, dobra. Poradziłem sobie z nim nieco lepiej niż yy, poprzednim razem, ale wyprztykałem się z amunicji. Chociaż w sumie z drugiej strony mam chemikalia silne, więc mogę sobie zrobić yy, nową. Nie ma problemu. Dobra. Huu, to było intensywne. Nie spodziewałem się tutaj akurat grubasa, ale poradziłem sobie z nim całkiem okej. Okay. Aleś to obrzygał, chłopie. Co to jest? A, to jest ten kabel cały. A, aha, bo to ambulatorium już jest, no tak. Czy ja to w ogóle dobrze odkręcam? Aha, to chyba nie ma znaczenia. Super. Ten komputerek już nie będzie do niczego potrzebny raczej.
To jest kwas kolejny. Nie wiem, czy faktycznie aż tyle będzie mi tego potrzebne. W ogóle sąsiedzi już y, chyba dzisiaj dali sobie spokój z y, kłótniami. Przynajmniej mam... Dlaczego te drzwi nie są otwarte? Dlaczego ja nie mogę ich otworzyć? Co za bullshit. No dobra, chyba muszę iść naokoło w takim razie. Ech. Coś mi tu mignęło? Nie, wydawało mi się. No dobra, no. Skoro muszę iść naokoło, to idę naokoło. Albo biegnę, ha. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, zważywszy na to, że nie jestem pewny tego, co się tutaj dzieje do końca. Ale chyba, chyba nic mi się nie stało. Um, dobra. Wystarczy tylko windy naprawić, super. Ale ja może na razie sobie zapiszę grę. Dobry pomysł, na pewno. Już gram dziesięć godzin ponad. Czajcie to? Wydawało mi się, że ta gra będzie zdecydowanie krótsza. No ale cóż. W ogóle moment. Skoro już tu jestem, to czy wszystko pozbierałem? Chyba tak. Dobra, może na razie tu wejdę. Którędy do save pointu? Tutaj. W sumie mogłem tam zapisać. Nieważne. Muszę zrzucić monetę, bo zajmuje mi miejsce. A poza tym, coś jeszcze mam zrzucić? Proch jest... Hmm. Może zrzucę proch. To raczej mi nie będzie potrzebne. Dobra, wszystko. Mam tutaj dwie apteczki, więc whatever, nie? O, już wiemy, do czego służy ta butelka. Nie wiem, czy ja muszę ją trzymać ciągle przy sobie, czy nie. Ale może ją zostawię na wszelki wypadek w spokoju.
Nie, w ogóle jest tutaj coś? Bo tak pobieżnie przeleciałem przez ten pokój, ale... E, może jest tu jakieś ukryte coś? Nie, nie ma. Hm. Aż się odpalił ten. E, aż się latareczka odpaliła. Dobra. No to teraz trzeba naprawić co zepsute. A, bezpiecznik! To już wiem, do czego będzie mi potrzebny. To już wiem, dlaczego ja tutaj muszę zejść. Tam na dół. Dobra. Wybiłem tamte, nie? Więc... To było bardzo głośne. Ej, chyba ich wybiłem wszystkich. A... Tylko czy ja dobra, w dobrą stronę idę? Czy to było tu? Nie, to było po drugiej stronie. A... Cichutko. Wystraszyłem się. Bez kitu. W sumie już jak już idę tędy, to pójdę tędy. W ogóle powiem wam, że jakby ta reintrodukcja, że tak to ujmę, um, tego początkowego stadium zaszczucia, które było na początku gry, całkiem mi się udała. Tylko że w momencie, gdy już dostajemy karabin maszynowy, to w zasadzie chyba nie ma się czego bać. Okej. Okay. Więc gdzie my w ogóle mamy iść? E, tu? Minus dwa P? A tak, no S, S dwa tam było napisane. Tam był Ethan. Ustawię się może tak, żeby... Już? Szybciutka ta winda jest, naprawdę.
He's waiting.
Boy.
Ta dramatyczna muzyka jakby ucina cały klimat. Nie żeby coś. Coś mi przebiegło. Jest tu. Aha, nie ma rąk. Znaczy nóg. No. Jezu, ile tych pocisków trzeba w ciebie wypluć. Dobra, coś jeszcze? O, tu jest jakaś silna chemikalia. A, to bym sobie zrobił amunicję, ale nie zrobiłem, no trudno. Ech. Troszkę, troszkę się tylko zespukowałem, ale tak zdziebka. Wyskoczył na mnie jak świr jakiś. Ej, bo ja nie słyszę ich kroków, nie? Bo ich tak muzyka napierdala. Eee. Całkiem spore to jest, powiem wam. Dzień dobry. Auć! Dobra, już wiem, co jest najbardziej efektywne na nich wszystkich. Dobra, trzeba się tylko uleczyć, lecimy dalej. Hello! Jakiś save point? Nie no, za, za szybko proszę o te save pointy. Za często. Okej, ammo. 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 <laughs> No dobra. To znaczy, że zaraz będzie jakiś boss fight czy inne napieprzanie się. Kolejna rzecz, której tu nie ma. Wchodzę teraz do maszynowni. A... Dobra. Coś tu jest ciekawego? Bomba. Amunicja. <laughs> Znowu.
Hmm. A, zapom- nie zdążyłem wcisnąć spacji. A one mocno biją. Tak w ogóle to skoro Mia ma te zdolności regeneracyjne, nie? Tak, tak na, na zdrowy rozsądek, nie? Tak na chłopski rozum. Skoro Mia ma zdolności regeneracyjne, to dlaczego nie regeneruje się w tym momencie żyć? A no tak, bo przecież serum zostało na nią. Znowu? Ej, bez kitu. Dobra, muszę się uleczyć w takim razie, bo jak on na mnie żygnie, to ino roz. Okej, jest tu. Wybuchnie? Dobra. Okej, to już wiemy, dlaczego tyle amunicji było do zebrania. Trochę to jest tak jak w Stalkerze. W sensie według lore um, ta zona w, w momencie, gdy ktoś próbował, był coraz jej niej bliżej, to wysyłała te emisje coraz częściej i próbując jakby się otrząsnąć z intruza, tak jak organizm próbuje pozbyć się jakichś tam drobnoustrojów. I właśnie teraz sobie tak przypomniałem, że to podobnie wygląda. Co do chuja, przecież tutaj nie ma nikogo. Przecież to nie ona jęczy. A którędy mam iść, tak by the way? Do ładowni?
Chyba Mia tak, tak narzeka. Dobra, sprawdźmy, co masz tutaj. Może to być to. E, wchodzę tak teraz do maszynowni numer dwa. Aha, już wiem, czemu jęczy. Nie mogę do niej strzelić.
I need you to do something.
Nic nie zrobię dla ciebie. Ani...
Ethan.
Ethan.
Co, co to był za...
Ethan.
Co?
Hey, shh, shh. I know, I know, I know. I'm not gonna hurt you.
Co do hu, hu, hu...
Hell, I never would have if I could have helped it.
What do you mean?
I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Eveline, she did this.
What the hell is she? No, what did she do to you?
She infected us with her gift. That's what she calls
Okej, wielkie objawienie.
it. I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that.
So she infects you and then she takes control?
No, not exactly, son. She just... <sighs> She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a, you're a different person after that.
Just like Mia. So Mia sent me that message because of Eveline.
Listen, uh, the girl just wants a family of her own. She's the key, all right? You find her, and you stop her. Ethan, free my family. Please.
To w sumie byłby niezły plot twist, gdyby się okazało, że...
Evelyn, stay Away from him.
Why? He doesn't love you.
Że gdyby... Dobra, nieważne.
Make him love you.
Don't. Don't hurt him.
Silly, I told you I'm not gonna hurt him.
Don't you dare.
So what? <laughs> You're not my mommy. Remember?
<laughs> Oho, chyba puszcza.
Oh. Oh, Mia. Mia, how?
There's no time. You have to get out of here and find her. Here, take this.
What? Wait, wait, what are you doing? What are you doing?
Saving your life. You need to go.
Co?
I won't be able to resist for much longer.
No.
Now go kill that little bitch.
No. No. Mia! No!
Boy. No to długo to sobie sobie nie pograłem, jako, jako Mia. Ale w tym momencie może skończę odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym. Trzymajcie się.